Hej, cześć, witajcie na kanale Komiksy po amerykańsku w kolejnym komiksowym podsumowaniu tygodnia. Dzisiaj opowiemy sobie między innymi znowu o mutantach, bo trochę się akurat w ich zakątku dzieje. Powiem sobie też o nowej jedynce od Ricka Remendera i kilku innych rzeczach z Marvela i DC, które wydawały mi się ciekawsze. Ale okej, może zaczniemy sobie w takim razie właśnie o tych X-Men, bo wyszedł w tym tygodniu 25 numer serii X-Men Gerry'ego Duggana, który już oczywiście się dzieje po Hellfire Gali, o której mówiłem tydzień temu. I tutaj mamy właściwie takie bezpośrednie reperkusje, albo raczej takie przedstawienie tego status quo nowego w takiej pełnej okazałości, gdzie widzimy właśnie głównie ruch oporu kierowany przez Emmę Frost, przez Wilsona Fiska i przez różnych innych mutantów, tam no chociażby jest Synch, jest Talon. Taką centralną postacią tego zeszytu właściwie jest Kitty Pryde, która przyjmuje tutaj pseudonim Shadowkat, tylko że nie tak jak się pisze cat normalnie przez C, tylko przez K z jakiegoś powodu, co trochę głupio wygląda, ale okej. W każdym razie to właśnie chyba był mój ulubiony ten moment zeszytu, czyli właśnie to wszystko, co się działo z Kitty, bo to było naprawdę ciekawe. Tutaj oczywiście wchodzi trochę taki edge'izm, który czasami się u Kitty objawiał w jej historii, ale tutaj to jak <laughs> najbardziej ma sens, biorąc pod uwagę, co się właśnie stało na Hellfire Gali, co ją właściwie spotkało i że ona się trochę oczywiście czuje z tego powodu w jakiś sposób winna, chce się zemścić i tak dalej, i tak dalej. Także to mi się wydaje ciekawe, jestem ciekawy, gdzie to pójdzie. Mam nadzieję, że jeszcze Kitty w tej wersji będzie się pojawiać przez całe Fall of X jakoś tak sensownie, nie porzucą tego wątku albo tam zrobią go po macoszemu. Oprócz tego mieliśmy też ten głupszy moment znowu, czyli Miss Marvel, gdzie wraca ona do swojej rodziny, pomaga jej w tym Emma Frost. I właściwie mamy tutaj użycie takiego bardzo taniego chwytu scenariuszowego, jakim jest to, że Emma teraz używa telepatii, żeby rodzice Miss Marvel zapomnieli, że ona jest Miss Marvel i żeby zapomnieli, że ona umarła. I wszystko to w takim razie można bardzo szybko ukrócić i właściwie <laughs> już w tej chwili ta śmierć nie była ważna, nie miała w ogóle miejsca, nic z tego właściwie nie wyniknęło. Nie wiem, może w Amazingu to jeszcze o tym coś wspomnę, chociaż wątpię, no bo kogo to obchodzi. Ale no, wychodzi na to, że Miss Marvel oprócz tej swojej miniserii będzie się też pojawiać często w innych X-Menowych tytułach, które mnie trochę boli, bo ten pomysł jest po prostu głupi i nadal nie czuć, żeby coś w tej kwestii polepszało. No niestety będziemy musieli jakoś z tym żyć, ale oprócz tego sam zeszyt mi się naprawdę podobał. Status quo właśnie z całym tym takim ruchem oporu, o którym już mówiłem przy Hellfire Gali, jest naprawdę interesujące. Tak jak mówiłem o Kitty, to jest super. Wszystkie te jakieś poboczne rzeczy, które są takimi trochę teaserami do tych innych serii, które będą wychodzić teraz w Fall of X, to też było spoko. Także no, zaczyna się dziać. Jestem ciekawy, gdzie to dalej będzie szło. W przyszłym tygodniu będzie Immortal X-Men, będzie Children of the Vault, jedynka, którą czekam. Więc jestem bardzo ciekawy, w jakie <laughs> stronę to pójdzie. Mam nadzieję, że się to wszystko nie zepsuje po drodze. No, ale oprócz tego mieliśmy też jedynkę The Astonishing Iceman od Steve'a Orlando. No i no to w sumie nie wspomniałem w tamtym tygodniu, ale wśród tych mutantów, którzy zginęli jeszcze przed całą tą akcją z wysyłaniem przez Xaviera mutantów przez portale, był Iceman, który tam został przez Nimroda oczywiście pokonany jakimiś tam eksperymentalnymi nanobotami czy czymś takim, nieważne. A tutaj od razu mamy właściwie jego serię. No i mamy od razu wyjaśnione, w jaki sposób wrócił do życia, bo okazuje się, że ten jego chłopak, który zresztą się na Hellfire Gali pojawił, jest empatą, czyli no w jakiś sposób może kontrolować emocje, czy wpływać jakoś na emocje, czy odczuwać czyjeś emocje i tak dalej, i tak dalej. I on w jakiś sposób jest w stanie tego Icemana poskładać do kupy z lodu, który jest na Antarktydzie, bo nagle się tam chłopak na Antarktydzie znalazł z jakiegoś powodu, nie wiem czemu, ale okej. No i ten chłopak za pomocą tych mocy empatycznych jest w stanie stworzyć coś na kształt fortecy osamotnienia, przynajmniej tak to wygląda trochę, bo to jest po prostu taka forteca, tylko że zrobiona z lodu, więc <laughs> wygląda jak forteca osamotnienia Supermana. No ale jest to siedziba Icemana, który właśnie im dalej jest od tej fortecy, to jest, która właściwie jest nawet zbudowana z niego samego, w sensie z cząsteczek lodu, które są nim samym. No to jest dziwne. No i im dalej Iceman jest od tej fortecy, to tym szybciej się roztapia. No ale jako że jest Icemanem, no to cały czas chce działać, ratować mutantów i tak dalej. I to właściwie robi. I właściwie na tym ten pierwszy numer się skupiał, na przedstawieniu tego nowego status quo, o co z tym wszystkim chodzi. Też trochę podbudowaniu tego, że oczywiście Orchis na niego poluje i będą to robić właśnie przez kolejne numery. No ale oprócz tego to raczej nic ciekawego nie było, tak szczerze. Ani to się nie wydaje ważne specjalnie dla tego status quo, bo ten Iceman jest trochę tak na uboczu, ani to też nie było specjalnie ciekawe, bo niestety Steve Orlando Tak jak czasami mam w zwyczaju, czy nawet w większości przypadków, no scenariuszowo się jakoś nie popisał, jest to co najwyżej średnie. No tam rysunkowo było spoko, ale to myślę, że się można było spodziewać. W każdym razie mnie jakoś nie zaciekawiła mnie ta jedynka, nie wiem, czy będę to dalej sprawdzał. Może jeszcze dam szansę kilku numerom, ale szczerze powiedziawszy, no od Orlando ja się często odbijam, przynajmniej tych serii niektórych jego, chociażby to Marauders jego męczyłem przez długi czas, ale w końcu odpuściłem. W sumie podoba mi się Scarlet Witch, która też miała w tym tygodniu numer, bardzo fajny, ale no nie wiem, jakoś nie, większość jego serii mi nie podpada niestety. Coś jest z nim akurat, że mi to nie siada, że nie ciekawi mnie to w ogóle, nie zaciekawia w żaden sposób. A szkoda. Okej, tyle jeśli chodzi o mutantów. Teraz może przejdziemy do DC. No i tutaj oczywiście mieliśmy nadal tie-iny do Knight Terrors, tak jak co tydzień. Tym razem już drugie numery, czyli właściwie końcowe numery tych wszystkich tie-inów. Mieliśmy chociażby w sumie całkiem spoko zeszyt Knight Terrors Batman, w którym Bruce mógł się trochę zreflektować w odniesieniu właśnie do swojej traumy, do tego, w jaki sposób podchodzi do ludzi i tak dalej. I to było naprawdę bardzo fajne. Też trochę było inne podejście do tego oczywiście przemielonego motywu z rodzicami umierającymi w Crime Alley. Także to było na plus jak najbardziej. Oprócz tego tam było też całkiem spoko zakończenie Knight Terrors Joker, bo tam oczywiście mieliśmy właśnie to takie bardziej zabawne podejście do tego, że Joker nie może żyć bez Batmana, więc jak tylko go zabił, to nie wiem, pracuje w korporacji i teraz w tym numerze było tak, że się sam zaczynał przebierać za Batmana, żeby zabijać ludzi na ulicy, ale tak naprawdę on o tym nie wiedział, bo to była jakaś jego druga osobowość, coś, <laughs> także no tutaj to było całkiem fajne, to Rosenberg nawet śmiesznie napisał, tutaj to mi nawet pasowało. Był też chociażby drugi numer Ravager, ale to nie było jakoś specjalnie ciekawe, chociaż może coś jeszcze z tego wyniknie, <laughs> nie wiem, takim ciekawym pomysłem jest to, że ta postać z Koszmaru, Ravager, która jest w tej wersji Deathstroke'iem, tylko że się nazywa Murderman z jakiegoś powodu, jest zrobiony cały z krwi, w sensie, że jest taką żywą krwią czy czymś takim i on w jakiś sposób się przeniósł do rzeczywistości, więc może do tego ktoś <laughs> jeszcze wróci, nie wiem, może to będzie w tych zeszytach Stormwatch, bo to do tego właściwie nawiązuje w tym momencie te tie-iny o Ravager. No ale tak właściwie to nic specjalnego w tych tie-inach nie było, no to nie jest poziom Detective Comics, który mi się najbardziej nadal podobał, jeśli chodzi o te tie-iny. Reszta jest spoko, także czekamy nadal na kolejne numery samej głównej serii, bo zresztą nawet w Batmanie mieliśmy już trochę nawiązywanie do tych numerów i to jest trochę bez sensu, biorąc pod uwagę, że ich nie mamy nadal, nie wyszły one.
No ale okej, wiadomo, zawsze tak jest. No, także będę jeszcze oczywiście informował, co z tą fabułą będzie dalej, ale to dopiero w kolejnych tygodniach. Jeśli chodzi o eventy, to w Marvelu też mamy mini event, chociaż ciężko to w sumie nawet nazwać eventem, to jest po prostu miniseria, która ma dużą skalę, ale tak naprawdę nie jest <laughs> specjalnie ważna, bo kogo to obchodzi. Mówię tutaj o Death of the Venomverse, czyli kontynuacji całego tego wątku, który się ciągnął przez Carnage'a, przez te wszystkie zeszyty, nie pamiętam, jak on się nazywał, Edge of Venomverse? Nie. W każdym razie te zeszyty, w którym mamy wprowadzenie różnych Venomów z różnych uniwersów. No i to pisze Cullen Bunn, więc trochę wyrobnik, jeśli chodzi o symbionty, także się nie spodziewałem niczego <laughs> właściwie po tej serii i w sumie nic ponad to, co się spodziewałem, nie dostałem. A dostałem po prostu naparzankę między Carnage'em a grupką Venomów z multiversum i w sumie na tym się to dosłownie skończyło. Oprócz tego, że tam Carnage dostał jeszcze jednego power-upa, bo się dostał do Mani, czyli do tej jednej postaci powiązanej z Venomem, która ma, oprócz tego, że ma symbionta, to ma jeszcze moc jakąś piekielną, jakąś właśnie jakiegoś demona w sobie, czy coś takiego. No i ta postać się oczywiście pojawiła w serii Cullena Bunna tam sprzed dekady jakoś, coś takiego, tam gdzie Flash Thompson był Venomem i tak dalej. Nieważne, w każdym razie dostał tego Carnage tego power-upa i po prostu będą się z nim bić dalej. No nic <laughs> specjalnie odkrywczego, ale z drugiej strony ja już na tym etapie nie oczekuję nic więcej po wszystkich tych symbiontowych seriach. Już się poddałem, już Ram V sobie poszedł od tego wszystkiego, już ten jego plan został przejęty przez edytorial i to właśnie wyrobnicy typu Cullen Bunn będą to dalej kończyć. Także okej, nie wiem, z jakiego powodu jeszcze to czytam, może po prostu <laughs> brakuje mi jeszcze symbiontów, jeszcze nie mam tego przesytu, ale no już powoli się to wszystko <laughs> zbliża, bo już na przykład tej zapowiedzianej serii Carnage, to ma pisać Torunn Grunberg, to już mi się bardzo nie chce czytać, a no pewnie sprawdzę jedynkę, bo tak no prowadzę ten kanał, to przydałoby się sprawdzić jedynkę, ale czy będę czytał dalej, to wątpię. Kończąc segment Marvela i DC, to w DC mieliśmy jeszcze dwa zakończenia. Pierwsze to mamy zakończenie miniserii Adventures of Superman Jon Kent i tutaj mieliśmy trochę kontrowersji w związku z tym finałem i jak najbardziej rozumiem czemu, bo oczywiście szczególnie bez kontekstu bardzo dziwnie wygląda to, że Jon Kent tak właściwie nonszalancko podchodzi do powiedzmy sobie szczerze, faszystowskiego dyktatora, jakim jest Superman z Injustice, ale z drugiej strony z kontekstem ja byłem w stanie w miarę kupić to zakończenie, głównie dlatego, że mimo wszystko przez całą tą serię było ta relacja Johna z tym Injustice Supermanem działała w taki sposób, że oni raczej, że on był tym ojcem Johna, mimo wszystko, że to był tam multiwersalny ojciec i tak dalej. Ta ich relacja nie była wroga od początku, więc jestem w stanie kupić to, że John ma takie właśnie naiwne podejście i chce w jakiś sposób jeszcze zrehabilitować tego ojca, który zszedł na złą drogę, ale jestem w stanie kupić też argumentację, że jest to po prostu głupie i naiwne i w jakiś sposób też możliwe, że szkodliwe. No i też zakończenie tam, te ostatnia strona, czy coś takiego też coś się jej dostało, ale tutaj wydaje mi się, że to trochę jest nadinterpretacja, że o, teraz John już nie będzie działał przeciw problemu, który ma społeczeństwo dzisiejsze, bo Injustice Superman czy coś. Nie, to raczej chodzi o takie zrozumienie obopólne właśnie z jego ojcem i tego, że po prostu ten nasz Superman w jakiś sposób może nie boi się, ale ogranicza się, bo wie, że może kiedyś przekroczyć tę granicę, którą nie powinien, a John może właśnie się nie boi przekroczenia tej granicy, ale ją zauważa na łamach tej miniserii, więc można to tak interpretować, to oczywiście zależy, jak to do tego podchodzi. W każdym razie mnie aż tak to w ten finał nie ruszył, <laughs> żebym musiał jakoś wojować na Twitterze czy gdzieś, ale jak najbardziej rozumiem to podejście. A tak poza tym to po prostu no był okej, spoko finał, no cała miniseria raczej była niespecjalnie jakaś mega ekscytująca. Taki po prostu Taylor, gdzie tam mieliśmy kilka fajnych scen, mieliśmy kilka fajnych dialogów, narysowane to było nieźle, ale tak szczerze powiedziawszy to bez szału, nigdy właściwie chyba <laughs> już do tego nie wrócę, tak no może raz, ale tak naprawdę no nie ma za bardzo czego tutaj szukać, bo to, co miało potencjał być ciekawe, czyli takie poradzenie sobie z traumą, którą wywołał Ultraman, no to było właściwie zakończone już na początku, nie? W kilku pierwszych numerach, a później przeszliśmy do Injustice i taki powrót do Injustice, no okej, spoko, ja jakimś ogromnym, wielkim fanem Injustice nie jestem, lubię tą serię, ale nie uważam, żeby była jakaś genialna czy ponadprzeciętna, więc to też mnie jakoś bardzo nie ruszyło, także finał dla mnie jest po prostu spoko, okej, przeczytałem, nie cierpiałem przy tym, miałem kilka takich momentów, że czułem okej, spoko, fajne, no i w sumie tyle, no co tu mogę <laughs> więcej powiedzieć, tak? No Taylor jak Taylor, no.
Jakby on poniżej poziomu jakiegoś nie spada, ale też często osiada ostatnio na takiej mieliźnie, czy może po prostu my już jesteśmy zmęczeni trochę tym, jak on pisze, nie wiem, ciężko mi powiedzieć. Drugim zakończeniem z DC, o którym chciałem powiedzieć, to jest zakończenie story arcu w Justice Society of America Jeffa Johnsa. No i na ten zeszyt musieliśmy sobie poczekać, bo były straszne opóźnienia, jeśli chodzi o tą serię. Ja nie wiem, co Geoff Johns robi, że nie może po prostu scenariusza dokończyć i go oddać na czas, ale no widać, nie wiem, ma ważniejsze rzeczy do roboty. Ja nie wiem, czy on w sumie jeszcze w filmowej dywizji DC coś robi, nie pamiętam, szczerze powiedziawszy, ale nieważne, no w każdym razie były opóźnienia, zeszytu nie mieliśmy już od kilku dobrych miesięcy, więc zakończenie story arcu no wyszło troszeczkę bardziej miałko przez to. Może jakbym to czytał właśnie w całości, cały ten pierwszy ark, wszystkie 5 numerów naraz, to wtedy może by mi lepiej to siadło, a tak to troszeczkę miałem takie, okej, no już cała ekscytacja wynikająca z tego, co się działo w poprzednich numerach, trochę mi opadła, bo mieliśmy taką długą przerwę, ale nadal był to całkiem niezły zeszyt. Trochę przyspieszony, to niestety jest chyba problem w każdej serii Johnsa, tej właśnie, bo w Stargirl też był taki problem, że też tam było czuć, że trochę za szybko niektóre elementy były przeprowadzone i tu jest dokładnie tak samo, bo na przykład mieliśmy w walce w ogóle cała walka z Degatonem jest trochę przyspieszona, bo nagle Stargirl znajduje jakiś MacGuffin, który pozwoli tego Degatona uwięzić. Później na kilku stronach pojawiają się wersje JSA z przyszłości i tak dalej, tylko że to jest tak szybko poprowadzone, że to właściwie nie ma żadnego znaczenia, że tam się ci pojawiają i jakby no byli i ich już nie ma i co w związku z tym, nie? Oprócz tego, no, że oczywiście Huntress została ta właśnie z alternatywnej przyszłości, której już teraz nie ma, bo została nadpisana przez jej działania i tak dalej, i tak dalej. Więc to było troszeczkę takie, no może nie było słabe, ale rozczarowujące na pewno. A tak poza tym to reszta była całkiem spoko, dialogi były okej, rysunki były naprawdę bardzo ładne i też zapowiedź następnych numerów, gdzie oczywiście wracają wszystkie te postacie, które pojawiły się pierwszy raz w Stargirl, które są oczywiście z przeszłości i są zapomniane. I właśnie na to czekam, co będzie z tym dalej. Mam nadzieję, że tutaj w końcu <laughs> Geoff Johns, nie wiem, weźmie się do roboty i zacznie pisać te scenariusze na czas i będzie fajnie to poczytać miesiąc w miesiąc, a nie z wielkimi przerwami. Ale nie wiem, czy będę mógł na to liczyć, no zobaczymy. No niestety. I też w sumie ciekawy jestem, co z tą Huntress dalej, bo ona była całkiem fajnie wprowadzona, też jej relacja tu z Batmanem była spoko, czy też z Power Girl, która przecież wiemy, że będzie miała swoją swój ongoing właściwie od Leah Williams, więc może tam się jeszcze ta Huntress pojawi, mam nadzieję, bo to by było fajne. Że z drugiej strony ta relacja z Power Girl to była z tą przyszłą Power Girl, z tą z przyszłości, więc będą musiały tutaj może zbudować dopiero relacje, te dwie bohaterki, ale no jakby ja jestem jak najbardziej za, żeby to się stało. No a tak poza tym, no to ja nadal, jako że jestem dość sporym fanem właśnie JSA, to czekałem na dobrą serię o tych bohaterach i mogę powiedzieć, że jak na razie seria w miarę spełnia moje oczekiwania, mimo że ma swoje wady i że nie osiąga takiego poziomu, jak Geoff Johns osiągnął przed New 52 ze swoimi seriami o JSA, które były fantastyczne. Ale no okej, no jestem w stanie przejść nad tym, może jeszcze doczekamy się momentu, w którym ktoś inny będzie pisał JSA i będzie pisał to lepiej, a może <laughs> Geoff Johns po prostu do upadku będzie to pisał. No, mam nadzieję, że nie, że jeszcze jacyś utalentowani ludzie się będą za to brać, ale jak na razie Geoff Johns daje radę, nie jest to w żadnym wypadku złe. Okej, jedyną rzeczą z komiksów niezależnych, którą sprawdziłem w tym tygodniu, jest The Sacrificers, czyli nowa seria Ricka Remendera. No ja bardzo Ricka Remendera lubię, przede wszystkim właśnie za te rzeczy jego w Marvelu, ale chociażby Fear Agent też bardzo mi się podobał. Też chciałem w końcu kiedyś przeczytać chociażby Low czy Deadly Class, ale to jeszcze mam do nadrobienia. A tutaj sprawdziłem Sacrificers głównie z powodu nazwiska, nie patrzyłem za bardzo na premis i w sumie ten pierwszy zeszyt mi dał właściwie premis, bo tutaj się aż tak dużo znowu nie działo. Jakbym miał to streścić, mamy taki świat, nad którym kontrolę sprawują jacyś bogowie. Tutaj nie jest dokładnie zaokreślone, jak ci bogowie działają i tak dalej, ale właśnie mamy bohaterkę, która jest córką takiego boga słońca czy kogoś takiego. No i on tam jest zamieszany w jakąś właśnie taką politykę między tymi bogami, co pewnie będzie w miarę ciekawe, zobaczymy. I to był ten najciekawszy element tego numeru. A oprócz tego mamy właśnie ten świat na dole, tych właśnie zwykłych ludzi, którzy czczą te bóstwa, czy tego jednego boga, nie wiadomo do końca, jak to jeszcze działa. No i tutaj mamy już taki bardziej typową fabułę, gdzie mamy rodzinę, która musi oddać jednego z swoich synów na ofiarę. Właśnie to tytułowe The Sacrificers to są właśnie ci ludzie oddawani na ofiarę. I w sumie nic wielkiego z tego na razie nie wynika. Na razie nie wiemy dużo, bo po prostu jest taki jeden ciekawszy moment, że ten syn jest w jakiś sposób wydziedziczony z tej rodziny, że on nie ma dostępu chociażby do właśnie stołu, do jedzenia obiadu z nimi i tak dalej, z jakiegoś powodu, nie wiemy jakiego, no ale później zostaje zabrany i w sumie na tym się to kończy. Także ta jedynka jest dosyć, no ma interesujące elementy, ale aż tak bardzo mnie nie wciągnęła, bo fabularnie tutaj jest mało powiedziane, o postaciach jest tutaj mało powiedziane, no głównie świat jest w miarę ciekawy, ale głównie ta część boska, bo ta przyziemna jest na razie dosyć taka połowa. Ale z drugiej strony Remender w posłowiu do tego numeru napisał, że on się tutaj będzie kierował takim myśleniem lynchowskim, czyli nie będzie dużo tłumaczenia, będzie dużo czas się domyślać właśnie z tego, co się dzieje, a nie będzie dużo ekspozycji. Więc to może być fajne, ale na razie na poziomie tego pierwszego numeru po prostu przez to, że nie wiemy dużo o tym świecie, to nie jest to dostatecznie satysfakcjonujące, żebym był podjarany na następne numery. Na pewno jeszcze je sprawdzę, bo tak jak mówię, lubię Remendera i wierzę, że to będzie fajna historia, ale na razie jeszcze tego nie czuć i trochę szkoda, ale z drugiej strony rozumiem, czemu Remender chce tak podejść do takiej serii, bo może faktycznie jakby już zaczął tłumaczyć wszystko, to może by to było po prostu na tym etapie nudne, bo tak to mamy jakąś tajemnicę, tak, w związku z tym, co tutaj się dzieje, więc okej, może tu jest jakiś plan za tym, ale tak jak mówię, bez jakiegoś szału, po prostu spoko jedynka, poczytam więcej i wtedy się może jeszcze coś wypowiem na ten temat. No i w sumie to by było na tyle, bo tak naprawdę więcej tutaj raczej w tym tygodniu nie wyszło. Był jeszcze fajny numer Moon Knighta, który się skupiał na Hunter's Moonie. Był też całkiem spoko numer Doktora Strange'a, w którym mamy taki flashback do tej wielkiej wojny magicznej, o której było wspomniane właśnie w poprzednich numerach i mamy tutaj właściwie taki origin tej wersji Doktora Strange'a, który zobaczyliśmy w cliffhangerze ostatniego zeszytu. Także jeśli czytacie tą serię, no to nadal myślę, że was nie trzeba przekonywać, żeby czytać ją dalej. I to z takich ciekawszych rzeczy też w Marvelu mieliśmy od sierpnia startuje teasowanie do tego projektu Hickmana Gods, o którym pewnie mogliście słyszeć, bo już to było zapowiedziane jakiś czas temu. No i właśnie w niektórych zeszytach Marvelowych mieliśmy już po jednej stronie, która jest pisana przez Hickmana i która jest jakoś wpisana w to, co się dzieje w danym zeszycie, ale ona w jakiś sposób teasuje to, co z tymi Gods będzie związanego. No i tak szczerze powiedziawszy, na ten moment to ciężko <laughs> cokolwiek powiedzieć, bo właśnie w tym Doktorze Strange'u mieliśmy jedną stronę, w której się pojawił faktycznie ten bohater tej z okładki, już nie pamiętam nawet, jak on się nazywa, bo na razie nic o tym nie wiemy i tam miał interakcję z tą alternatywną wersją Doktora Strange'a. No a tak to mieliśmy głównie w zeszytach to, że są jakieś urządzenia na ścianach, <laughs> które są jakieś z tymi Gods powiązani i w sumie tyle. I nic z tego właściwie na razie nie wynika, więc takie teasowanie na ten moment mało, mało wciągające <laughs> dla mnie przynajmniej. No niestety, ale no na Gods nadal czekam i na pewno się wypowiem, jak już to wyjdzie w październiku, bo Hickman tutaj oczywiście na pewno zrobi robotę i będzie co czytać. No dobra, ale jeśli chodzi o ten tydzień, no to tyle. Mam nadzieję, że wam się fajnie słuchało. Komentujcie, łapkujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w następnym tygodniu, w następnym podsumowaniu. Hej!